Cześć! Sorry, że taki kadr trochę zawalony, no ale chwilę temu dosłownie postanowiłem, że nakręcę materiał dla Was. Także dzisiaj budujemy generator. Niestety nie jest to generator PWM, tak jak Wam obiecałem, a będzie to generator przebiegu. Taki najprostszy generator sygnału, tak? Będziemy go montować na takiej płyteczce. Jednak bez problemu możecie go zlutować sobie. I to wtedy wiecie, tylko trzeba wszystko dobrze połączyć. Zaczynamy. Co będzie potrzebne? Potrzebne wszystkie elementy mam tutaj. Jest ich naprawdę niewiele. I teraz dajcie mi chwilę, to ja wam tutaj to poukładam. Dobra, tutaj mam te elementy. No tam faktycznie nie było wszystkiego, bo nie było jeszcze tego układu. Układ to jest NE555. Najpopularniejszy układ na świecie. No. Dalej. Mamy tutaj kondensatorek, taki ceramiczny. Jest to kondensator 47,2 J400, czyli 42 nanofarady, z tego co pamiętam. Czy tam pikofarady. Ogólnie to wam napiszę po prostu w opisie, dobra? Wszystkie wypiszę. 10 nano kondensatorek, 100 mikrofaradów, rezystor 2.7 kOhma, no i jak już mówiłem, nasz układ. Także naprawdę nie ma tego dużo. Mamy tutaj naszą płyteczkę, jak widzicie. No i zaczynamy. Najpierw sobie wepniemy nasz układ. Układ wpinamy tak, żeby to wycięcie było po lewej stronie ekranu. Wepniemy go sobie tutaj na środek. Proszę. Jak widzicie, wycięcie. O co chodzi z tym wycięciem? To wycięcie musi być do góry, kiedy chcemy policzyć nóżki tego układu. Bo oczywiście trzeba to jakoś liczyć i musi być to jakoś ustandaryzowane. Także tutaj jest albo taka kropeczka, która też tutaj jest, albo takie wycięcie na górze układu. Znaczy na górze, no tutaj na jednej ze stron. I jak liczymy? Tą kropeczkę ustawiamy do góry.
Tak, żeby była do góry po prostu. I liczymy od lewej, od góry. Raz, dwa, trzy, cztery i 5, 6, 7, 8, czyli takie U robimy jakby. Od lewej strony piszemy U, licząc nóżki układu. Dobra, także przechodzimy do montażu naszego generatora. Do pinu, pin 4 w ogóle nas nie będzie interesował, to od razu mówię. Do pinów 7 i 8, czyli tych tutaj, podpinamy nasz rezystor. Aha, Boże, jeszcze jestem taki rozkojarzony, że zapomniałem dodać, że jeszcze nam będzie potrzebny potencjometr 100 kOhm. No, także podpinamy do pinów 7 i 8 nasz rezystor. Dalej. Wepniemy sobie nasz potencjometr może po tej stronie. Potencjometry ciężko wchodzą, bo one mają grube nóżki. Ale dobra, udało się. Widzicie, jest wpięty. Teraz sobie weźmiemy kabelek. Dobra. Będą nam potrzebne dwa. I jeden łączymy, podłączamy po prostu pod potencjometr, tak? Czyli jeden w ten sposób. Muszą być w tym samym rzędzie. I podłączamy drugi, czyli będzie on tutaj. O, sorry, że mam tak trochę wyjechałem z kadru. Tak to będzie wyglądać. No i dobra. Jeden z kabelków podłączamy do pinu 7. Albo może ten podepnę do... To nie jest ważne, bo to jest rezystor, a rezystory są niespolaryzowane, o czym już powinniście wiedzieć. 7 i pin 6 potencjometrem łączymy. Potencjometr będzie oczywiście służył do regulacji częstotliwości dawanej przez nasz układ, przez nasz, no, tak, układ. Dobra, teraz łączymy sobie kondensatorem tym, łączymy kondensatorem tym 10 nanofaradowym, 10 nanofaradów. Łączymy pin 1 i pin 5, czyli o, to mam dobry wskaźnik, ten pin i no i pierwszy pin, tak? Także już to robię. Mamy nasz kondensator i tak jak powiedziałem, pin 1 i pin 5. 1 No. Coś nie chciał mi wejść, ale dobra. Chociaż nie, chwila. Dobra, nie do końca chcę współpracować. To dajcie mi chwilę, ja to zrobię poza kamerą. On mi tutaj wszedł z oporem po prostu, ale pin 1 i pin 5. Łączymy sobie. Dalej bierzemy nasz kondensator 100 mikrofaradów i podłączamy, to jest elektrolit, także on jest spolaryzowany. Podłączamy jego minus do pinu numer 3. Dobra. Teraz zewrzemy sobie kolejnym kabelkiem piny 2 i 6. 2 i pin numer 6 to jest ten pin. Tak się to na razie prezentuje. Ogólnie to wygląda dosyć skomplikowanie na takiej płytce, ale to jest naprawdę proste, żeby zbudować. Może sobie jeszcze tutaj ładnie tego elektrolita wygnę, tak żeby się mieścił w tych dziurkach płytki stykowej. To jest płytka Arduino, ona kosztuje tam 10 zł chyba. A bardzo, bardzo ułatwia życie. Do pinu 3 miał być. To wpinamy do pinu 3 minusem. No, co to? Tak, straciła ostrość ta kamera. Dajcie jej chwilę. Ok, I'm back. Dobra. No tak. I teraz oczywiście wpiąłem na odwrót. To trzeba uważać przy elektrolitach. No bo one po prostu jeśli są źle wpięte, źle spolaryzowane, to wybuchają. A my fajerwerek nie chcemy, jak na razie. Może kiedyś. Dobra, co tam nam jeszcze zostało do zrobienia? Z tego co widzę, to jeszcze tylko jeden kondensator, ten 47 nanofaradów. Po prostu wpinamy do pinu 1 i 2.
No. Teraz, żeby nasz układzik działał, to musimy go oczywiście zasilić. Zasilanie podpinamy tak. Minus podpinamy do pinu 1. W ogóle to jest moja pierwsza konstrukcja na takiej płytce stykowej. No także nie wiem, jak mi to wyjdzie. Minus podpinamy do pinu 1. A plus podpinamy do pinu 8. Tak się to prezentuje. Głośnik, no bo bez głośnika no to nic nie będziemy słyszeli, czy też jakikolwiek inny odbiornik. Podpinamy tak. 1 do pinu 1. <laughs> Jedną końcówkę, a drugą podpinamy pod minus kondensatora. Także tu mamy odbiornik. No to zasilmy nasz układ i sprawdźmy, jak będzie się on sprawował. Zasilamy go napięciem 4 V prądu stałego. No, także odpalamy nasz zasilacz. Albo można go zasilić jeszcze z takiego akumulatorka 3,7 V. 3,7 V. Staramy się odnaleźć kable. Wreszcie, wiecie, w kupie innych kabli. Ustawiamy sobie 4 V. Mniej więcej, to tam nie musi być nie wiadomo jak równo. Dobra, wracamy do kadru. I plusik tegoż układu. Boże, tak, plusika podpinam minusik na 200 IQ. Także do plusa podpinamy oczywiście plus, a do minusa podpinamy, no kto zgadnie? Minus, no tak. Skomplikowane, nieprawdaż? Teraz bierzemy głośnik. Podpinamy głośnik. Bierzemy głośnik i po prostu podpinamy go. To nie jest ważna polaryzacja w głośniku, bo to jest po prostu cewka. I jak słyszycie, już mamy rezultat.
Tutaj sobie regulujemy. Ogólnie on ma, on teraz nie wyłączył się, tylko po prostu jest za wysoka częstotliwość i ludzkie ucho tego nie słyszy. Także może zmierzmy sobie tą częstotliwość. Tutaj włączę multimetr na pomiar częstotliwości, no i sobie zobaczymy. Taka rada, że ważne przy pomiarze częstotliwości jest to, żeby był jakiś odbiornik, bo po prostu inaczej to szaleje ten miernik. Nie będzie to łatwe zmierzenie tegoż. O Jezu, wszystko mi teraz pouciekało i się wszystko teraz poplącze. I dramat, i panie, idź pan. O, mam albo nie, bo to są nie te kabelki, Jesus. Dobra, może sobie to zrobimy w taki sposób. Okej. I teraz mamy wskazania naszego multimetru. Układ działa. No i sprawdźmy, do jakiej częstotliwości generuje. Do 74 kHz. To już jest wysoko powyżej bariery dźwięków słyszanych przez człowieka, bo człowiek słyszy do maksymalnie to 20 kHz. Także zniszczmy sobie może. Mamy 4 kHz, a najmniej to 3,3 kHz. Jak na taki prosty układ myślę, że jest to no, fajna opcja, żeby sobie coś takiego zbudować. O, mam jeszcze pomysł, podepnijmy to sobie pod oscyloskop, właściwie oscylograf. Tylko teraz go włączymy. Dobra. Profesjonalne, panie, wszystko. Weźmiemy sobie jakąś sondę, raczej niskooporową, bo jakby napięcie generowane przez ten układ nie jest zbyt wysokie. Biorę sobie, podpinam masę do jednej końcówki układu. Już chciałem podpinać do głośnika. Widzicie mnie?
Dobra, chwila, ja to zrobię poza kadrem, bo trzymać kamerę i zapiąć to jest niemożliwe. Dobra, i teraz sobie wepniemy sondę naszą pomiarową, bardzo nieprofesjonalną oczywiście. I zobaczmy to. No i co? No i nic. A czemu nic? O, no nie wiem. Zobaczmy, czy może to coś pomoże. O, proszę, jaka piękna sinusoida. A, chodź tu. Piękna. Naprawdę ładna sinusoida. No muszę przyznać, że jak na taki tani układ i prosty do zrobienia, to no jest to warte tych kilku minut. Ja wam to pokażę teraz z bliska. Chwila, bo mi tu wszystko leci. To nie jest proste, żeby skoordynować tak kamerę. Proszę, jaka ładna sinusoida. No, aparat tego za bardzo nie uchwyci. O! Widzicie? Bardzo ładny sygnał. No, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało, że zrozumieliście. No i teraz już tylko chwilka z schematem. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Także ja się żegnam.